Cześć, witajcie serdecznie. Dzisiaj parę słów o kreatynie i stosowania jej przez osoby poniżej 16 roku życia. I tutaj jakby pojawia się wiele jakby tematów tabu z tym związanych. Często jacyś lekarze mówią bzdurne teorie, w ogóle nie podparte niczym, jakoby takie suplementy miałyby szkodzić. Później gdzieś to tam podłapują rodzice i tworzą się jakieś dziwne mity w tym temacie. Natomiast moim zdaniem warto spojrzeć zwyczajnie na badania, co mówią. I w przypadku kreatyny wygląda to tak, że jest to badany suplement od ponad 20 lat. Wykonano setki badań w tym temacie i generalnie badania jednakowo pokazują, że po pierwsze mamy do czynienia z czymś, co działa, więc zastosowanie w sporcie jest jak najbardziej uzasadnione, dlatego że zwyczajnie nie są to pieniądze wydane, wyrzucone w błoto, jak w przypadku niektórych suplementów dostępnych na rynku. I po drugie mamy coś, co nie szkodzi. W żaden sposób kreatyna nie powoduje negatywnych następstw zdrowotnych, a wręcz przeciwnie, pozytywnie wpływa na działanie naszego mózgu. Oczywiście pozytywnie wpływa na resyntezę ATP, co ma kluczowe znaczenie w sportach siłowo-szybkościowych, czyli tam, gdzie jest ważne 8 do 10 sekund naszej pracy, bo tam tak naprawdę się najwięcej dzieje. Oczywiście te ATP się resyntezuje w trakcie wysiłku, a kreatyna właśnie usprawnia ten proces, dzięki czemu pracujemy dużo efektywniej na boisku, na macie czy w jakiejkolwiek innej dyscyplinie. Kolejna kwestia to jest wychwyt glukozy, na której pracuje tak naprawdę większość sportowców. I kreatyna ma to do siebie, że pozwala nam magazynować więcej glikogenu w mięśniach, a więc nasz wysiłek jest efektywniejszy. Po drugie, nasza regeneracja jest lepsza, dlatego że możemy zmagazynować więcej glikogenu, więcej wody w mięśniach i to daje nam zwyczajnie właśnie lepszą regenerację, szybszą regenerację i de facto lepsze wyniki w sporcie. I teraz badania, które Wam załączam tutaj w tym poście, jednakowo pokazują, że nie ma ona negatywnego wpływu na zarówno osoby starsze, jak i młodsze. Tak naprawdę nie ma większego znaczenia, czy masz 16 czy 12 lat, kreatynę możesz stosować. Fakt jest taki, że dawka powinna być odpowiednio dopasowana, więc jeśli mamy tak naprawdę osobę lżejszą, typu 40-50 kg, no to oczywiście nie będziemy stosować wysokiej dawki kreatyny, jak w przypadku, nie wiem, osoby 80-90 kg, tak? To jest oczywiste, tak samo jak podaż białka będzie na innym poziomie, węglowodanów, innych makroskładników, tak mikroelementy czy jakieś tam składniki odżywcze również będą w innej proporcji. Tak więc stosowanie osób kreatyny w wieku 12, 14, 15 lat jest jak najbardziej uzasadnione pod warunkiem, że te osoby ciężko trenują, bo musicie wiedzieć, że jeśli mamy do czynienia z osobą, która trenuje rekreacyjnie, czyli te 3-4 razy w tygodniu, tego nie można nazwać niestety czymś, co ma jakiś tam potencjał zawodowy. To nie ma sensu ani stosowanie za bardzo jakiejś tam diety specjalnej, ani właśnie stosowanie kreatyny, bo zwyczajnie nie wykorzystamy tego, tak? Sens pojawia się wtedy, gdy mamy osobę, nieważne w jakim wieku, ale trenującą ciężko, czyli przypuśćmy te dwie jednostki dziennie, 4-5 razy w tygodniu, jakieś mecze w weekend i wtedy tak naprawdę jesteśmy w stanie wykorzystać potencjał kreatyny, wykorzystać potencjał dobrej diety i tutaj jak najbardziej uzasadnione jest, żeby taką osobę wspierać czymś, co jej da przewagę, choćby kilkuprocentową, ale to już powoduje dużo lepszy potencjał na przyszłość i tak dalej. Więc nie należy się zastanawiać, czy jest zdrowa, bo badania jednakowo pokazują, że nie ma ona negatywnego wpływu na nerki, jak to się, nie wiem, zwykło mówić, ani też żadnego innego negatywnego wpływu na hormony. To nie jest środek hormonalny, a więc tutaj nie ma żadnego ryzyka, że coś naszym układem hormonalnym mogłoby się popsuć. Tak więc podsumowując temat kreatyny, dlaczego warto? Po pierwsze, lepsza resynteza ATP, czyli energii, która jest wykorzystywana przez 8 do 10 sekund naszej pracy. Po drugie, lepszy wychwyt glukozy, większe magazynowanie glikogenu w mięśniach. Po trzecie, opóźnienie zakwaszenia mięśni, czyli tego spadku pH, który ma miejsce podczas wysiłku. I to powoduje również mniejsze zmęczenie mięśni, dłuższą pracę, bardziej długotrwałą, efektywną pracę podczas wysiłku. Po czwarte, szereg jakby pozytywnego wpływu na nasz mózg. Tak więc mamy produkt moim zdaniem bardzo dobry, w który warto zainwestować i tutaj nie wahałbym się użycia monohydratu, czyli najprostszej formy kreatyny, najstarszej, skutecznej, która, tak jak mówię, badana była od dziesiątek lat, stosowana w sporcie również i co najważniejsze, nieszkodliwa do naszego zdrowia. Tak więc osoby, nieważne w jakim wieku, powinny stosować kreatynę, jednak w odpowiedniej dawce. No i oczywiście również powinny spić sporo wody, tak? Tutaj nawodnienie jest też bardzo kluczowe, żeby Jakby to działanie było odpowiednie. Dlatego 3-4 litry wody uważam za takie minimum dla osoby trenującej, która się sporo rusza, nawet w takim okresie zimowym, jesienno-zimowym, gdzie tak naprawdę aż tak się nie pocimy w ciągu dnia. I jeśli chodzi o długotrwałe stosowanie, również takie badania były przeprowadzane. Przez kilka lat osoby stosowały kreatynę, również nie było żadnych negatywnego wpływu, negatywnych następstw. Także polecam i nie zastanawiać się, tylko stosować. Trzymajcie się, pozdrawiam, heja.